Księga Sędziów, rozdział 15. Po pewnym czasie, w okresie żniwa pszenicznego, odwiedził Samson swoją żonę, wziąwszy z sobą koźlątko i rzekł: chcę pójść do mojej żony, do jej izby. Lecz jej ojciec nie pozwolił mu tam wejść. Powiedział jeszcze jej ojciec: myślałem naprawdę, że ty ją znienawidziłeś, to też dałem ją twojemu drużbie. Lecz czy jej młodsza siostra nie jest przystojniejsza od niej? Niech ona zostanie twoją zamiast tamtej. Wtedy rzekł Samson do nich: tym razem nie popełnię winy wobec Filistyńczyków, jeżeli uczynię im coś złego. I poszedł Samson, nałapał 300 lisów, potem wziął pochodnie, powiązał ich ogony i powkładał po jednej pochodni między ich dwa ogony. A gdy pozapalał te pochodnie, wypuścił te lisy na łany zbożowe Filistyńczyków ze zbożem jeszcze na pniu i podpalił zarówno ich stogi, jak i zboże na pniu, jak i winnice i ogrody oliwne. I pytali Filistyńczycy: któż to uczynił? I odpowiedziano: Samson, zięć Timnity, za to, że ten wziął jego żonę i oddał ją jego drużbie. Poszli wież Filistyńczycy i spalili ją i jej ojca w ogniu. Rzekł do nich Samson: jeżeli będziecie tak robić, to nie zaprzestanę wcześniej, aż się na was zemszczę. I urządził wśród nich rzeź okrutną, a potem poszedł i zamieszkał w pieczarze skalnej Etam. Wtedy nadciągnęli Filistyńczycy i rozłożyli się obozem w Judzie. I rozparli się w Lechi. Mówili więc mężowie judzcy: dlaczego wystąpiliście przeciwko nam? A oni odpowiedzieli: wystąpiliśmy, aby pojmać i związać Samsona i zrobić mu tak, jak on nam zrobił. Zeszło tedy 3000 mężów z Judy do pieczary skalnej Etam i rzekli do Samsona: czy nie wiedziałeś, że władają nad nami Filistyńczycy? Cóż nam to zrobiłeś? A on im odpowiedział: jak oni mnie zrobili, tak ja im zrobiłem. Rzekli do niego: zeszliśmy tutaj, aby cię pojmać, związać i wydać w ręce Filistyńczyków. A Samson rzekł do nich: przysięgnijcie mi, że wy sami nie targniecie się na mnie. A oni rzekli do niego: nie, my tylko cię zwiążemy i wydamy w ich ręce, ale cię nie zabijemy. Związali go więc dwoma nowymi powrozami i wyprowadzili z pieczary skalnej. A gdy przyszedł do Lechi, Filistyńczycy z krzykiem wyszli na jego spotkanie. Wtedy ogarnął go duch pański i powrozy, które opasywały jego ramiona, stały się jakby zwiotczały od ognia len.
I jego pęta po prostu zsunęły się z jego rąk. Znalazłszy zaś świeżą szczękę oślą, wyciągnął po nią swoją rękę i wziąwszy ją, zabił nią 1000 mężów. Potem rzekł Samson: przez oślą szczękę kupa na kupie. Oślą szczęką 1000 mężów zabiłem. A gdy przestał mówić, wypuścił z ręki szczękę i nazwał tę miejscowość Wzgórze Szczęki. Potem poczuł wielkie pragnienie i zawołał do Pana tymi słowy: Ty sprawiłeś przez rękę swego sługi to wielkie wybawienie, lecz ja teraz umrę z pragnienia i wpadnę w ręce nieobrzezanych. Wtedy Bóg rozszczepił wgłębienie skalne, które jest w Lechi, i wyszła z niego woda, napił się więc i wróciła mu ochota i ożywił się. Dlatego nazwał je źródłem wołającego, które jest w Lechi do dnia dzisiejszego. I sądził Izraela w czasach Filistyńczyków przez 20 lat.